Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na premierze zdrapki Mega Linie. No dzisiaj możemy powiedzieć, że faktycznie jest to premiera, a nie wznowa, co prawda. No jest to zdrapka, no jak ekstra linie, ale no mamy mega linię za 20 zł. No to są troszkę inne zasady gry, powiedzmy. No może zasady gry nie są inne, bo mamy Twoje symbole i ich tutaj szukamy, ale jakby mamy wzbogaconą tą zdrapkę tutaj o dodatkowe jakby pola i szanse na wygraną. I mamy tak, odkryj pole Twoje symbole, no to to już wiemy. I tutaj mamy bonus. Jeśli znajdziemy w bonusie, ja Wam tutaj przybliżę teraz. Proszę bardzo, operator kamery jeszcze <laughs> ze mnie. Znajdziemy taki dolar, to wygrywamy przypisaną do niego kwotę. I to jest zdrap tylko do wypłaty. Aha, czyli tutaj pod tym mamy ten kodzik kreskowy taki, jak teraz lotto wprowadziło. Także no chyba jest z tego, co się orientuję, więcej po prostu tutaj, więcej tych okienek do zdrapania. No i ten bonus. Także jestem bardzo ciekawa, jak ta zdrapka tutaj się spisze, czy się z nią polubię, czy nie, bo z liniami, tymi ekstra liniami, tu Wam pokażę tabelę wygranych i będę mówić. Z ekstra liniami bywało różnie, kwadratowo i podłużnie, jak to się mówi. <laughs> Czasem coś dały, czasem nie, ale jakiegoś tam wielkiego szału nie było. Więc dzisiaj też tak bezpiecznie i zachowawczo jedna zdrapeczka, szału nie ma. No też jakby na zdrapki te fundusze trochę trzeba ograniczać, bo tych funduszy po prostu za wiele nie ma. Także i na zdrapki też trzeba tutaj trochę się ograniczyć. Dobrze, także kochani, zaczynamy drapanie. Dajcie znać, czy Wy będziecie drapali tą zdrapkę. Jak będziecie już mieli wydrapane, to napiszcie, jak Wam poszło, czy coś fajnego udało Wam się trafić. No szanse mamy tutaj 410 tysięcy, to jest główna wygrana. Także ciekawa jestem, co tu się uda dzisiaj trafić. Także kochani, trzymajcie proszę bardzo mocno kciuki, zostawiajcie proszę łapeczki w górę i subskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło i bardzo się cieszę, jak chcecie mnie oglądać. A ja już zaczynam drapanie, bo przed nami sporo drapania. Nie ma co ukrywać. O, i mamy nowe symbole w dodatku, jest auto. Szukamy tutaj... Oj, żółw! No słuchajcie, no tutaj mamy naprawdę pole do popisu. Tylko tutaj na tą zdrapkę faktycznie jest tak długa, że dobrze, że wziąłem tylko jedną, bo długo się ją będzie drapać. A nie napoczynałam jej całej, bo nie miałam po prostu na to czasu. Znaczy całej, nie napoczynałam w ogóle. Dobrze, szukamy teraz wisienek. Mamy tutaj wisienki.
Lecimy dalej, szukamy. Czy są jakieś wisienki? O, nowe symbole, widzicie, zegar, o, flaming mój ulubiony nawet. O, tu są wisienki. No musieli trochę wzbogacić, bo by było za nudno, jakby były cały czas większa zdrapka, dłuższa, więcej symboli do zdrapania, więcej wszystkiego. Także i po prostu musieli dać tych symboli więcej. Tu jest korona. Dalej lecimy. O, prezent taki duży. A prezenty to my lubimy, nie? Dobrze, korona. Nie widać korony. Lecimy dalej. Mamy, o, flaming. No fajnie. Ja trochę przez nos mówię, nie wiem, albo się podziębiłam, albo jakaś alergia już mi się zaczyna. Może już coś tam zaczyna pylić, nie wiem. <laughs> Trochę gardło drapie od kilku dni, ten teraz katar, nie wiem. <laughs> Ta pogoda teraz też taka jeszcze jest, jeden dzień cieplej, jeden dzień zimniej, a wcześniej tak wiało dość mocno, no mocno wiało, te wiatry to były okropne. Dobrze, mamy tutaj gwiazdkę. Lecimy dalej. Tu jest gwiazdka. I tu jest gwiazdka. I tu jeszcze mamy gwiazdkę. Dobrze, lecimy dalej. Dalej mamy podkowę. I patrzymy, szukamy. O, ciekawe, czy żółwik będzie fajny, ten symbol żółwia. No tyle szans na wygraną, słuchajcie, że no... <laughs> Tylko właśnie większy ból, jak się przegra, no bo 20 zł to już wtedy taka zdrapka kosztuje. Liniowa. No a ja nie szalałam z liniami, bo jakoś tak nie mam przekonania do tej zdrapki z tego względu, że rzadko te wygrane jednak w tych liniach się trafiają. No bynajmniej ja <laughs> tak zauważyłam u siebie. Kokos. No i jakieś te wygrane wielkie też nie są. Może, nie wiem, może gdzieś przeoczyłam, może ktoś na YouTubie już miał coś fajnego w liniach. Ja tak nie przypominam <laughs> sobie, żeby coś tam takiego jakiegoś tam większego było niż tam, nie wiem, 30-50 zł. Kokos. Tu jest kokos. O, tych kokosów trochę tu rzucili. Proszę bardzo. Dobra. Lecimy. O, foto, foto. <laughs> Co to za foto? A to tylko jeden aparacik? Tak, no tak się rzuca w oczy jeden aparacik. <laughs> Szaleństwo. O, pióro. Ale tu nie widziałam pióra. Nie. No i mamy żółwia, nowy symbol. Tu jest żółw. No, żółw się rzuca w oczy, także raczej nie pominę. O, i drugi żółw. Naszyjnik.
No i lecimy, szukamy, szukamy, szukamy i jest naszyjnik. Więcej nie widać, lecimy dalej, mamy motylka. No i szukamy, szukamy, szukamy. Tutaj mamy, tutaj mamy. Proszę bardzo. O, tu jest motyleczek i tu mamy dwa motylki. O, jak ładnie. Okej. Kłódka. No, tutaj nie widziałam, żeby była jakaś kłódka. Nowy symbol, nowy. Kłódka. O, tu jeszcze są wiśnie. Wiśnie miałam. Na początku miałam wiśnie. Kłódka. No i czy widzicie gdzieś tu jakąś kłódkę? Ja nie widzę kłódki. Także lecimy dalej. Biedronka to już taki symbol uczestniczył. Tu mamy biedronkę, tu mamy biedronkę i tutaj jest biedroneczka. Tutaj mamy biedronkę, tutaj mamy biedronkę. I więcej biedronki. A, jest jeszcze. Chciałam powiedzieć więcej biedronki nie widać, a widać. Liść. <laughs> Liść. No, no, nowy symbol, no fajnie, <laughs> ale tu liścia żadnego nie było. Cytryna. Nie, nie ma liścia. Arbuz, no dobra, arbuz i prezent. Zdrapiemy dwa symbole. Arbuz to już znane. Zdążył się znudzić. O, ale prezent mamy, tu mamy też. Tu jeszcze widzę arbuza miałam. Jeszcze zegar by fajnie, jakby się trafił, to zawsze jakaś linia by była. Na zachętę by się przydało, żeby dali tutaj. No jedna zdrapka, no to wiosnę nie czyni, jak to się <laughs> mówi, no szanse jakieś tam są, ale też wiadomo, no szału nie ma. O, jeszcze kokos, kokosa miałam, pamiętajcie. I prezent teraz tak, prezent i tu jest prezent. A więcej prezentów, no więcej prezentów nie dali. Szminka, tu mamy, o. Tu mamy szminkę, no szminka widziałam, że była. O, zegar by tutaj zrobił robotę, zrobiłby robotę. Mamy szminkę. Tutaj mamy szmineczkę, o proszę bardzo. Tu mamy, ale dali tej szminek. Dobrze, lecimy dalej. Winogronko, a jak mam... O, dwa takie. Chciałam wziąć coś nowego, ale <laughs> trafiło się jedno i drugie, co z tych starych symboli. Winogrona i dzwon. Winogrona i dzwon. Dzwon jest. Winogrono też jest. No to już coś tam mamy zaliczone. Tu, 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 tu.
O, no i tu jeszcze mamy dzwonek. Dobrze. Lecimy dalej. Mamy cytrynkę. Cyk, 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 cyk. Zaraz tu znajdziemy cytrynkę. O, jest cytrynka. No wiedziałam, że jakaś tam była, bo mi mignęło. O, nawet więcej, tak. Tu jest cytrynka, proszę. Tutaj, tutaj mamy. Pięknie. Dobrze, dalej. Klucz i łódź. Klucz i łódź. Łódź jest. Łódź. Ciu, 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 ciu. Tu jest łódź. Tu jest klucz. Tu jest nic, tu jest nic. Tutaj też nic. O, ale tutaj mamy łódź. No i tutaj też jest łódź, a tu jest jedno i drugie. A łódka nawet dwa razy. No ładnie się podsłaniało, ale na razie żadnej linii. Szok. Tyle symboli. Popcorn i słońce. Z popcorn. Popcorn tu nic. No, mądre głowy siedzą i myślą, żeby tylko linia się nie utworzyła. Takie kombinacje układają, żeby się linie nie utworzyły. No, to jest robota. Popcorn. Okej. No i tak, trochę podtrzymamy w niepewności. Polecimy po jednym symbolu. Sakwa. Szukamy, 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 szukamy. Tu nie ma, tu nie ma. A, nosem pociągam. No i tu jest sakwa. I ostatni symbol. Tym, tym, co to będzie? Klapki. Słabo. Słabiutko, słabiutko. Klapki, tu są klapki. No ale to nie to, co byśmy chcieli. Także tutaj jest lipa. Jeszcze wyrzućcie okiem, ale lipa jest. No jeszcze szansa na bonus. No, a bonusie jakieś lustro. Także no niestety. Kaszana bom. Bom. No trudno się mówi, płynie się dalej. Dwie dychy poszły. No, także chyba się z liniami jednak w dalszym ciągu nie polubię. No trudno, ale zostawcie, kochani, proszę łapeczkę w górę na pocieszenie. Subskrybujcie kanał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku, może już nie zdrapkowym, zobaczymy jak to będzie. Tak, a może jakieś tam zdrapki, a może nie zdrapki, no coś tam wrzucę. <laughs> Kochani, także życzę Wam dobrego dnia, trzymajcie się ciepło i zdrowo. I trzeba być dobrej myśli, także <laughs> tego się trzymajmy. Dobrze. Dużo zdrówka, wszystkiego dobrego, buziaczki, pa pa!